A dzisiaj będzie recenzja źrebaka Shire z Collecty. To był mój pierwszy koń w życiu. Chyba go dostałam, jak miałam 2 albo 3 lata. I tak. No, nie wygląda najgorzej. Te czerwone plamki to jest zdarta farba, ale moim zdaniem to wygląda, jakby po prostu on się świecił. Kurczę, tu ma jakiś kurz. Zdjąłem to. Wygląda, jakby po prostu biegł w słońcu i się świecił tak. No i no. On się nazywa Brylant i to jest książę stadniny, jakby tak powiedzieć. I niedługo będzie królem, bo no po prostu tak sobie wymyśliłam. On jest z roku 2013. Więc pewnie go dostałam no jeden rok miał, zanim go dostałam. Tak. Jest bardzo ładny, bardzo mi się on podoba. To jest jeden z moich ulubionych koników. Ma ładne skarpetki. Takie ma długie nogi. No jest przeważnie takiej kary. Ma krótką grzywkę, podkulony ogonek, świecące oczko, no i wszędzie zdartą farbę. Ale mniejsza z tym. Ten konik to jest no, mój pierwszy koń, więc i tak. No i to tyle. Piszcie mi w komentarzach, jaką chcecie następną recenzję. Następną recenzją będzie recenzja klaczy Shire. Potem będzie recenzja mojego najnowszego konia, który mi dzisiaj powinien przyjść. A później, no, piszcie w komentarzach. Pa!